Słuchając dzisiejszego słowa, możemy rzeczywiście być pełni radości ze zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo Jego zmartwychwstanie oznacza to, że w nas dokonuje się zmartwychwstanie. To znaczy, że my mamy tą siłę, mamy tą moc podźwignąć się z naszych ciemności, z naszej beznadziei, z naszych upadków, aby żyć nowym życiem. Słyszymy dzisiaj i jeszcze będziemy słuchać przez wiele dni opis spotkania zmartwychwstałego Chrystusa z uczniami. Dzisiaj słyszymy ten opis, kiedy Maria Magdalena przychodzi do grobu, na pewno pełna smutku, chociaż doświadczyła w swoim życiu uwolnienia Jezusa Chrystusa, ale widząc też Jego śmierć, widząc też Jego pogrzebanie, widząc też to, co się dzieje, że kamień zostaje odsunięty od grobu, że grób jest pusty, w niej się trochę załamuje ta wiara. Ona przynosi bardziej do uczniów swój niepokój niż tą radość zmartwychwstania. Bo ona widzi i rozumie to, co może rzeczywiście dotknąć, jak każdy człowiek, widząc ten grób otwarty, może pomyśleć tylko jedno, że ciało zostało wykradzione. Ale nawet nie o to chodzi, żeby tutaj doczekać się tych wszystkich szczegółów. Ważne jest, komu zmartwychwstały się objawia. Dla kogo przeznaczona jest ta nowina. Zobaczcie, że w tym dzisiejszym słowie, w dzisiejszej Ewangelii jest Maria Magdalena, jest Piotr i jest Jan. Czyli zobaczcie, że Chrystus zmartwychwstały posyła swoich aniołów, przychodzi do nich, do tych, którzy Go zdradzili, którzy od Niego odstąpili. Tak jak mówiłem, nawet w Marii Magdalenie, która ona doświadczyła uwolnienia od złych duchów i naprawdę całą sobą, całym swoim sercem umiłowała Chrystusa, o czym świadczył opis obmycia Jego stóp, namaszczenie Jego stóp poprzez olejek, obmycie Jego stóp poprzez łzy, trwanie przy Nim do końca, przy krzyżu, to nawet w niej ta wiara się załamała.
Znamy historię Piotra. Dzisiaj Ewangelia mówi, że pierwszy, kiedy usłyszeli tą wiadomość o pustym grobie, pierwszy przybywa do grobu Jan, umiłowany uczeń. Ale nawet on też w ogrodzie oliwnym opuścił Pana Jezusa. Uciekł z tego miejsca. Więc też ma w sobie doświadczenia zdrady, opuszczenia swojego mistrza, chociaż wytrwał pod krzyżem do samego końca wraz z Maryją. Znamy historię Piotra, gdzie zaparł się Jezusa trzykrotnie. Wszyscy apostolowie zdradzili Jezusa na swój sposób, ale nikt tak jak on nie wypowiedział tego otwarcie wobec wszystkich, publicznie. Ja nie znam tego człowieka. I to powtórzył trzykrotnie. I zobaczcie, że ta wiadomość zmartwychwstania przychodzi do tych, którzy doświadczyli w swoim życiu, można powiedzieć, ciemności grzechu, którzy doświadczyli ogromnego niebezpieczeństwa, jakie grzech sprowadza dla człowieka, dla jego życia. Tak jak Piotr, tak jak Jan, tak jak Maria Magdalena, jak wszyscy uczniowie. Dlatego dzisiaj, kiedy słyszymy w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich świadectwo Piotra, który mówi o zmartwychwstaniu Jezusa, że mówi, że my jesteśmy świadkami tego wszystkiego, co uczynił Jezus. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie, a Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków. I z jednej strony to możemy dopatrywać się tą chlubę Piotra z łaski powołania, z łaski wybrania, ale z drugiej strony możemy widzieć w tym jego zdumienie, że Chrystus zmartwychwstały, zmartwychwstały, ponownie przychodzi do nas. Do nas, tchórzy, do nas, którzy Go zdradziliśmy, którzy Go opuściliśmy. I uczyni z nas swoich świadków. Jest to niesamowita dobra nowina. Jest to niesamowita miłość Boga, bo gdzie w świecie możemy znaleźć taką miłość? Kiedy po opuszczeniu, zdradzeniu najwyższych wartości swojego życia Nie wiem, cokolwiek by to było, już nie będę wchodził w szczegóły. Możesz odnaleźć na nowo drogę zbawienia. Możesz odnaleźć na nowo to, co utraciłeś. Tak jak odnalazł na nowo Piotr, odnaleźli na nowo uczniowie. Bóg uczynił z nas swoich świadków. Nie przyszedł zmartwychwstały do tych, którzy się do tego nadają, ale przyszedł do nas. On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Że w tym dokonał się właśnie sąd Boga w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Głęboko tego doświadczył Piotr, kiedy płakał nad swoim grzechem, kiedy doświadczył spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym, kiedy mówił: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. I to jest to życie ukryte, o którym mówi dzisiaj drugie czytanie świętego Pawła Apostoła. To jest to głębokie doświadczenie tego, że ten tylko może zaznać radości zmartwychwstania, kto w swoim życiu doświadczył Wielkiego Piątku. Ten może doświadczać tej mocy zmartwychwstania, nowego życia, kto w swoim życiu przywiązał się swoim sercem do tego jedynego Pana, jedynego sensu naszego życia, naszej historii, do którego możemy uciekać, gdzie możemy odzyskać na nowo przebaczenie, możemy odzyskać na nowo miłość. Ten, który w swoim życiu doświadczył tych uczuć do Jezusa Chrystusa, uczuć miłości. Miłości, bo On mnie nie odrzuca, bo On mnie nie odpycha, bo On mnie nie wypomina mnie moje grzechy, nie oskarża mnie z mojego życia. Ten może naprawdę doświadczać radości zmartwychwstania. I to jest, bracia i siostry, prawdziwe zmartwychwstanie. To, które dokonuje się w naszym życiu. I biedny ten świat, który to odrzuca. Biedni ci ludzie, którzy to odrzucają, którzy odrzucają taką drogę, którą Bóg przeznaczył, by człowiek był szczęśliwy, by człowiek mógł odzyskać nowe siły, którzy wyrzekają się takiej miłości, bo gdzie jeszcze można taką miłość znaleźć? Gdzie można znaleźć nadzieję, która nie tylko jest nadzieją przeżycia kolejnego dnia swojego życia, szarego, ale jest nadzieją wieczności.
Gdzie można odzyskać godność człowieka na nowo. Gdzie można powstać ze swojej zdrady dzięki temu, że Chrystus zmartwychwstały przychodzi do mojego życia. Takim, jakim ono było. Po wielu zdradach, po wielu aborcjach, po wielu grzechach, po wielu morderstwach. Przychodzi do ciebie Chrystus zmartwychwstały, gdzie możesz na nowo odzyskać życie wieczne, bo taka miłość nie umiera. I z taką miłością przekraczamy śmierć. To jest zmartwychwstanie, że ja dzisiaj w tym tutaj, teraz, w tej historii, z moimi chorobami, z moją samotnością, z moimi bliskimi, którzy mnie nie rozumieją i tak dalej, mogę odzyskać prawdziwe życie. Ten grób jest otwarty. I Chrystus przemienia wszystkie nasze te niepokoje, nasze wspomnienia, przemienia w to, czego doświadczał Piotr. Dlatego Słowo mówi: umarliście, umarliście z Chrystusem. A jeżeli umarliście z Chrystusem, dążcie do tego, co jest w górze, nie do tego, co na ziemi. Nie do tego, co na ziemi. Nie wracajcie do starego życia. Nie patrzcie na to, jak próbowaliście być szczęśliwi. To wszystko doprowadziło was tylko do tego, że znowu pogrążyliście się w smutku, znowu pogrążyliście się w beznadziei, znowu jesteście niezadowoleni ze swojej historii. Patrzcie na tego, który przekroczył to wszystko, na Chrystusa zmartwychwstałego, który jest naszym życiem. Umarliście i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. A gdy On się ukaże, Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Dlatego przeżywajmy tą uroczystość zmartwychwstania Pańskiego, ciesząc się, radując się z tego, że Chrystus przychodzi do nas, konkretnie przychodzi do mnie, do mojego życia. On dobrze wie, co jest w moim sercu, ale właśnie po to to wszystko się dokonało, aby to, co dla mnie jest niemożliwe, to, co dla mnie jest bezsilnie, aby odsunąć ten ogromny kamień z grobu Chrystusa, żeby ten kamień już był odsunięty, żebym tak jak Piotr, który przybył do grobu drugi, wolniej biegł niż święty Jan. To pokazuje też, jak trudno jest dojść do tej radości, do tej wiary, że Bóg naprawdę jest miłością w moim życiu, że Bóg naprawdę mnie kocha. Kiedy ja mam świadomość swoich grzechów i tego, kim jestem, jak trudniej jest dobiec do tego momentu. Ale właśnie poprzez to człowiek odkrywa prawdę o Bogu, prawdę o sobie samym. Odkrywa to, że śmierć została pokonana, że jest prawdziwe przebaczenie, że jest prawdziwa miłość, dla której warto żyć, dla której warto umierać. To wszystko doświadczają apostolowie, szczególnie Piotr. Dlatego Chrystus oparł na nim wiarę Kościoła, bo tam, gdzie rozlał się grzech, jeszcze obficie rozlała się łaska, czyli dar nowego życia, który każdy z nas odzyskuje, może odzyskać w Jezusie Chrystusie, o ile wierzy nie w swoje siły, tak jak to wierzył Piotr przed swoim nawróceniem. Panie, choćby Cię wszyscy się wyrzekli, opuścili, ja nigdy. Nie. Nie wierzymy w siebie, ale wierzymy w tego, który jest mocniejszy od nas, który przekroczył śmierć, który przekroczył to, co dla nas jest niemożliwe i czyni nas uczestnikami swojego życia. Wyznajmy naszą wiarę.